I witam, witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, wróżenie z fusów. Dzisiaj szaleje nasz Crypto Crew, czyli Steve. Jeszcze jeden odcinek, krótszy, szesnaście minut, pewnie około dwudziestu pięciu z tłumaczeniem. Już przewinąłem na pierwszą, drugą minutę, żeby po prostu tego początku nie widać. Także sam początek odpuszczamy sobie, czyli co mówi Crypto Crew o tym, żeby w bardzo łatwy sposób spojrzeć na ten wykres bez żadnych ceregieli. Ta audycja już była nagrywana po osiągnięciu dwudziestu tysięcy dolarów przez Bitcoina, więc zobaczymy, co się dowiemy tym razem. I na początek Crypto Crew pokazuje nam, jak rozumieć ten wykres. Na dole będzie rysował dokładnie, co on oznacza.
Have a cheat code. But again, you've got your resistance, right? Price action comes up into that resistance and then gets heavily rejected, forming a low.
I, i widzimy, że na górze mamy linię, y, oporu, czyli tak jak tutaj było dwadzieścia tysięcy na all time high, tak samo tutaj dochodzimy z ceną po raz pierwszy, wyrysowany spadek do linii, e, tak na, naprawdę wsparcia.
Okay? Now you can see our low right here. Then we come back up and battle that resistance again and come back and form a higher low, right?
I za drugim razem dochodzimy jeszcze raz do dwudziestu tysięcy, ale już nie spadamy do szesnastu dwieście, tylko na przykład siedemnaście czterysta, siedemnaście sześćset. Tworzymy wyższy dołek tej ceny, czyli wyrysowujemy dokładnie wyższy dołek.
Right? So we had our low back here, we had a higher low here, and then we came to make even a higher low. Then we battle back into here. If we came in to that same level of resistance multiple times
Jeżeli dochodzimy do tej linii, y, oporu parę razy,
while forming higher low after
przy tym samym tworząc coraz to wyższe dołki,
higher low after higher low into that resistance, it's a power move.
to jest na pewno bardzo mocny ruch.
It's a power move. And we're gonna break down the exact price target. But first, I want you to understand it really clean and clear. And if you follow our channel, which I'm sure you do now,
I zaraz sobie to rozbijemy na wykresie też Ethereum. Jeżeli podążasz za tym kanałem, to na pewno wiesz.
and if you follow for a while, this will be one of the ones that you remember. We started following this formation two years ago in Christmas
Tą formację zaczęliśmy śledzić dwa lata temu na Ethereum.
time of twenty eighteen, right?
And in twenty eighteen, Christmas time, this is Ethereum. This
Około świąt dwa tysiące osiemnastego roku zaczęliśmy śledzić cenę Ethereum
is on the weekly chart. Ethereum formed our low here. And again, Ethereum formed that low, came up into our resistance zone, came
i widzimy, że rozrysowuje dokładnie to samo. Dochodzimy do linii oporu, która była w granicach stu osiemdziesięciu jeden dolarów. Zaczynaliśmy od osiemdziesięciu ośmiu, także widzicie, że coraz wyżej.
came back down, formed a higher low, went back up into that same resistance zone, came back down, formed another higher low. Look at that formation. Our low was here, our higher low was here, and our higher low was here. And we came back up in again into that resistance zone, got rejected, and formed another higher low, and then
W tym przypadku mamy aż cztery zetknięcia się z niższymi, em, tymi właśnie dołkami na tej cenie, czyli coraz wyżej dochodzimy, ale cztery razy. Tak jak ostatnio Tone Vays tłumaczył, że on chce widzieć trzy razy na Bitcoinie. To nie jest jeszcze nie ten ruch, który wyskoczymy powyżej dwudziestu tysięcy dolarów. No i się pomylił oczywiście, e, ale widzimy, że czasami można cztery, pięć razy, żeby dopiero wyskoczyć z danego trendu.
explosion. But there's a key, a secret to this formation that I want you to have for the rest of your life.
Ale jest jeden klucz do tej formacji, żeby przetrawić go na resztę waszego życia.
It's how to identify where to take profit, how to know where to take profit, how to trade this chart pattern, because you can find this exact chart pattern on the hourly chart, on the four hour chart, on the weekly chart, on
No i pytanie jest, jak dokładnie wiedzieć, kiedy wziąć swój profit, zarobek, urobek, cokolwiek to znaczy. Czyli za każdym razem, kiedy wyjść, powiedzmy, kiedy zarobić na tym wykresie.
the monthly chart, on the yearly chart, whatever chart you wish, whatever stock, crypto, whatever it is that
I nie dotyczy on tylko krypto, także giełdy i innych aktyw,
has a chart, you can find this pattern, even in the housing market, et cetera.
nawet na rynku nieruchomości i innych.
So the key is, well, how do you trade this pattern? How do you trade this pattern? Let me break it down.
Jak rozegrać ten ruch?
And once we get into how to trade this pattern, I want to give you uh, the way to measure this pattern. We'll just do it real quick. What you want to do to understand where this is going to break out, and then I'll explain how to trade it. You want to look at the base. Where is the base of this formation?
Jeżeli chcesz wiedzieć, jak to rozegrać, najpierw musisz sprawdzić bazę tej formacji, gdzie ona się utworzyła na samym początku.
Where did this move really start? Okay, well, we reached our first resistance zone here back in November twenty-fifth.
W tym przypadku dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku mieliśmy pierwsze zetknięcie Z dwudziestoma prawie tysiącami dolarów.
So we're gonna go ahead and draw a line, just a simple line. You can go right here to your tools, and we're just gonna draw a line straight down from this point one. This is our first point, straight down here, and that's getting the base, what's called the base. And
I dzięki temu, że zarysujemy tą linię pionową praktycznie do dołu, do tej żółtej linii trendu, którą tutaj mamy przy kolejnych dołkach zarysowaną, wtedy to oznacza nasz base, czyli tą bazę.
we'll use this as our drawing tool to understand our target, right? So we're drawing a line, we click once, we drag it down, and we click again, and this is considered our base, okay? We're gonna take this line, and this is our competitive advantage. We're gonna take this line and put it, and let's hypothetically say that we're breaking out right now, which could very well be, and we'll get to that in a second.
I teraz tą linię przesuwamy pionową do tego momentu, gdzie wyszliśmy z ceną Bitcoina powyżej dwudziestu tysięcy dolarów.
Where does this price target end up? We're gonna get to that. Hold your horses. You
Gdzie ta cena nas doprowadzi? Na, na razie na spokoju, za chwilę do tego dojdziemy. Hold your horses, czyli spokojnie, prr, za chwilę dojdziemy.
do not wanna miss this. Do you have any guesses where this price takes us to? So in the meantime, you wanna know how to trade this. And before we get to how to trade this, I just wanna break it down for where we're at right now. If we zoom in here, you can see that we're on a four hour chart, right? We're
I teraz pewnie zadaję sobie pytanie, jak to rozegrać, bo widzimy, że jesteśmy na czterogodzinnym wykresie, widzimy wyjście poza.
on a four hour chart. Right now, Bitcoin is battling twenty thousand.
W tym momencie Bitcoin walczy o dwadzieścia tysięcy.
Major, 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 twenty thousand.
Także dwadzieścia tysięcy, zobaczymy, czy to też było nagrywane wcześniej. Tak, bo widzę, że nadal mamy dwadzieścia tysięcy pięćset siedemdziesiąt dziewięć dolarów, czyli na pewno to było nagrywane wcześniej.
But we want to know how to trade this. We don't have any candles that have closed above. This candle that we're in right now has about three hours to close. So we're not gonna be able to know if it closed above or below on this video. But
Czyli ta świeca dopiero się zamknie za około dwóch godzin, tam trzydzieści minut chyba, dodawał informację, także nie mamy czasu, żeby powiedzmy poczekać na to przy takim ruchu, co możemy zrobić.
you know as you're watching this now if it did. And I'm gonna break it down as we speak. So the question comes, how do we trade this? And more importantly, where is that price target? Let's break it down pound for pound.
Price target and how to trade this.
Ok, jaka cena będzie na tym wybiciu i jak zagrać na tym wykresie?
We're gonna go back to our drawing tool, right? We talked about that resistance zone here, okay? And we talked about how price comes up and we get rejected, we come down, we form a higher low, we come up, we get rejected again and form a higher low, we
Mówiliśmy o tym już w wykresie, czyli dochodzimy do tej linii wsparcia, to już tego jeszcze raz nie muszę tłumaczyć.
come up, we get rejected again at a higher low, and then we break out. How to trade this is you wait for the confirmation. Now,
Jak to tradować, to czekamy za potwierdzeniem.
in trading, you always, it's, it's almost a golden rule that you have to wait for confirmation. Now,
W tradingu zawsze złota zasada, czekamy za potwierdzeniem.
for confirmation. Now, what does that even mean, wait for confirmation?
Co to oznacza czekanie za potwierdzeniem?
You wait for a, a break above what's considered a neckline or the resistance zone, right? You wait for that break above, and not just any break, because
To oznacza, że czekamy na wyjście poza tej linii oporu, którą uderzamy od tylu razy. Wychodzimy powyżej oczywiście i to nie ma być mały wyskok.
these candles, again, we had a candle break above before, but it never closed. It had a wick, and then it, it came back down. So you wait for a close. That's the key, a close of the candle.
Czekamy za pełną świecą, zamknięciem pełnej świecy poza tą strefą,
Above this neckline, above this resistance
powyżej tej linii, całym korpusem świecy.
zone, a close of this candle, and then that double confirmation of the move back up.
I potwierdzenie jeszcze zejścia na dół i potwierdzenie wyjścia w górę, kontynuacji trendu.
Then we've confirmed the breakout.
Wtedy potwierdzamy właśnie wyjście z tej pozycji.
Okay? So you want to take a position at the close. You want to put your stop loss bef- below where this neckline is, where
Czyli wchodzimy w tą pozycję, robimy stop lossa tuż pod zejściem z tej pozycji, ewentualnie z tej linii wsparcia, jeżeli byśmy mieli zejść niżej,
this resistance zone is, because you know if it's a false breakout and we come up above and we close and then we crash back down all the way down here, your stop loss is way up here. You're
bo wiesz, że jeżeli to jest płachta na byka, czyli wiadomo, no, nie do końca jest to potwierdzony ruch w górę i spadamy z tym ruchem w dół, to wiemy, że stop loss nas uratuje.
You're fine. You know that if we come back down this level, below this level, right? Like below this level here, You know that we could potentially retest down here. So you wanna set your stop losses way up here. You wanna protect yourself. You wanna have a smart risk-reward ratio, and I'll show you the reward in a moment, right? But if it is a real breakout and we have confirmation, you wanna have a smart risk to reward ratio. Again,
No i zawsze stosunek ryzyka do nagrody jest tutaj bardzo ważny.
if you go get my free course, this will
No i to się dowiecie dopiero na darmowych kursach, które są na crypto crew university kropka com.
all make substantially more sense. If you're new here, go to crypto crew university dot com, get your free course right now. So as we continue with how to trade this, we understand, okay, we want a confirmation. We understand the stop losses here. We understand risk reward, and we understand if we come back down, we could be retesting this area here.
I rozumiemy te rzeczy, które nam wytłumaczył do tej pory.
But how about our target price once we do confirm a breakout?
Ale jaki jest zasięg cenowy po wyjściu z sukcesem z tej pozycji?
Let's say you're watching this and we already have a few more candles that closed, and they all closed up here. They all closed as support. Then it's probable that this breakout is happening as we speak.
Jeżeli mam kolejne świece, które zamykają się powyżej tej linii oporu, w końcu pokonanej teraz już linii wsparcia, zamykamy się powyżej paroma świecami, wtedy jest jeszcze bardziej prawdopodobne, że idziemy wyżej. Mamy potwierdzenie tej formacji.
Okay, but again, we don't have a candle close for almost three hours. Hypothetically, let's say we did. Where is the price target? Let's get to that. I hope you have your guesses. As we scroll here, you can start to see that we're climbing in value. It's starting to get pretty interesting. And our line is keep it's, it kept going, okay? It kept going. Again, we
Jak tylko idziemy w górę, widzimy, że cena też się przesuwa w górę. Jest to naprawdę ciekawe.
We took a measurement of this base here and we threw it here. Once we have confirmation, we're understanding how powerful this move is, because these can form in the span of a couple hours. These can form in the span of a couple years, couple weeks, couple months. They all have different strengths, and you understand the strength based on the base,
I najczęściej te rzeczy mogą rozgrywać się przez miesiące, tygodnie, dni, ale wszystko tutaj rozgrywa się też o tą bazę, którą zaraz nam pokażę.
right? You go to your first point here, you draw it straight down, that's your base, and now we're understanding, okay, where is this thing gonna break? Because again, as we speak, Bitcoin is just at nineteen thousand eight hundred thirteen. This could very well be the beginning of our breakout.
To jest bardzo prawdopodobne, że to jest początek wyjścia wyżej.
No, teraz widzimy, że tak.
You know, because you're in the future of me filming this.
Dokładnie, ty wiesz, bo jesteś w przyszłości, widząc ten odcinek.
So let's look at where this potentially could break out. Even if we get rejected from this zone, we come back and test here, we're still in this formation.
Nawet jeżeli byśmy spadli poniżej tej linii wsparcia, potem znowu byśmy mieli tą linię oporu i doszli do tej niższej linii, ale nie przebili jej dołem, to nadal jesteśmy w tym y, trendzie wzrostowym.
There's no worry. There's only a worry if Bitcoin breaks below here,
Jedyny problem mamy, kiedy Bitcoin zejdzie z tej linii trendu wzrostowej.
then we null and void this formation, and we'll have to reevaluate the charts with the facts in the charts. Okay? So you're
Wtedy musimy jeszcze raz podejść do wykresu i wszystko od nowa tutaj obmyślić.
watching this in the future, you already know what has happened. So we're gonna get to the target price. And this is, again, once we confirm our breakout with some candles that have closed as support, and we see a bounce from that level. So as we continue to drag down here, we're all the way up into the twenty thousand eight hundred. Our target is still above here.
I widzimy, jak przesuwamy, jesteśmy przy dwadzieścia tysięcy osiemset dolarów, nadal jest ta żółta linia jest.
So we're gonna keep dragging, keep dragging, and we're going up and up. We have twenty-one thousand two hundred here.
dwadzieścia jeden dwieście.
We're still going.
I nadal idziemy w górę.
Okay, so this is our target. Remind you, this is not what we do in five minutes from now. This is our target from this move. This move is, I think, a few weeks old. You see it started,
I to nie jest cel, który jest zrobiony w chwilę. To jest cel, który wyrobił się przez ostatnie tygodnie na tym wykresie dojścia do tej linii oporu.
yeah, it's a few weeks old. This is from November twenty-fourth,
Od dwudziestego czwartego listopada zaczął się tworzyć.
and here we are today on December sixteenth. So this is a few weeks old move, right? It's gonna take a little bit of time to get to our target, but again, these targets are fairly accurate, but it's based on probability and statistics. Does it one hundred percent of the time go to this move? No. It's a good mathematical formula for you to understand where to take profits, how to trade this, how to make a quick couple bucks, but this is not financial advice. I'm not your financial advisor.
I czy to zawsze się spełnia? Oczywiście, że nie, ale statystycznie bardzo często do takich właśnie wyników dochodzi. Pamiętajcie, że tutaj nikt nie jest żadnym finansowym doradcą.
But I do want to provide some value just to help you understand. So here we are, we're at twenty-one thousand five hundred. We're still going.
We are still moving. Here we are. We have reached our pinnacle. We have reached our peak. Now you can start to see, okay, we've been
I teraz widzimy, że dochodzimy do końcówki tego właśnie, tej właśnie formacji, gdzie możemy ewentualnie dojść z ceną.
forming this for three weeks. We've been forming this for three weeks. We've battled up to the resistance zone a handful of times. We battled down. We're forming higher lows. We don't know what's happening as we speak, but again, we're preparing for a breakout, and we're also preparing for a retest here. We are prepared on both sides. We're level-headed. We're
Jesteśmy przygotowani po dwóch stronach medalu tutaj i na linię wsparcia, i na przebicie byka jeszcze wyżej, i na odparcie i powrócenie do dalej tej samej formacji.
smart. We know how to trade it with stop losses here. We know how to trade it with risk reward. Again, the
Wiemy, jak używać stop lossa, wiemy, kiedy wejść, bo używamy ryzyka do nagrody stosunku.
risk reward here is, is pretty sound. If we confirm above here, let's say we confirm at right around twenty thousand dollars, we have a couple candles that confirm this.
Jeżeli jesteśmy na Bitcoinie, na czterogodzinnym wykresie, mamy dwie świece potwierdzające to, czyli osiem godzin, utworzone dwie świece powyżej, wtedy potwierdzamy tą tezę tego wykresu
We're not risking a lot.
i nie ryzykujemy za dużo, bo nasz stop loss też jest osadzony niedużo niżej,
You can set your stop loss down here at even nineteen thousand,
nawet na dziewiętnaście tysięcy dolarów, żeby nie wykosiło, jak czasami boty lubią na niektórych giełdach wykosić po prostu stop lossy.
right? Say you're risking one thousand dollars to potentially make three thousand dollars.
Czyli ryzykujesz jeden tysiąc dolarów, żeby zarobić trzy tysiące dolarów.
That's a hell of a risk-reward ratio. That's a one to three ratio. You love that
Także to jest jeden do trzech. Bardzo dobre, bardzo dobry stosunek ryzyka do nagrody.
ratio, right? So this is a nice, healthy move with a nice, healthy breakout, but we need confirmation. So this brings us up to about twenty-three thousand, just roughly right above twenty-three thousand dollars, okay?
Czyli to nas doprowadza do około dwudziestu trzech tysięcy stu czterdziestu pięciu, stu dwudziestu dolarów, wychodzi w około tych cenach.
So the risk reward is beautiful. This formation is beautiful, but we don't have confirmation as of yet. What to watch in the meantime? Watch for the confirmation. Watch for a break down below here, and then I want you to watch this level like a hawk. And if we break through here, this formation is null and void.
Także co obserwujemy teraz? Dalej, czy idziemy wyżej? Jeżeli tak, to mamy dwadzieścia trzy sto na naszym gdzieś tutaj najpewniejszym wyniku. Jeżeli nie, możemy spaść jeszcze oczywiście do tej linii wsparcia, wtedy nadal jest ta pozycja zachowana. Jeżeli spadniemy poniżej, no to wtedy zaczniemy się martwić ewentualnie. Pamiętajmy, że trzynaście czternaście tysięcy, jak pokazywał na poprzednim wykresie, też jest możliwe, żeby wykosić po prostu ludzi. Pamiętajmy też o jednym jego wykresie, który mówi dwadzieścia trzy tysiące dwadzieścia cztery, że możemy mieć jeszcze tą jedną literę, czy to linię fale Elliotta, C czy D, teraz już nie pamiętam dokładnie, która to była, że możemy też z tamtych rejonów zejść niżej. Też o tym pamiętajmy, więc mając to wszystko na uwadze, wydaje mi się, że rozumiemy, co może się wydarzyć. Więc mamy tych audycji troszeczkę dzisiaj. Ja się zastanowię, czy z newsami nie wyjdę z rana, bo mi gardło trochę schodzi. Muszę wam powiedzieć szczerze, już się męczę, e, przy tym katarze, więc spróbuję. Spróbuję jeszcze zrobić audycję, jeżeli nie, to będzie ona z rana, około godziny ósmej, dziewiątej położy się szybciej i wtedy wszystkie newsy, będzie to dłuższa audycja, sorry, ale nie mieliśmy newsów. Także zobaczymy, zobaczymy. Pewnie ta audycja wam się nie pokaże w powiadomieniach, więc albo ta, albo następna się nie pokaże w powiadomieniach, bo już to są trzy audycje na dzień, a to jest za dużo dla algorytmów YouTube'a, żeby przekazywać każdy film na urządzenia mobilne czy gdzieś tam w powiadomieniach. Musicie manualnie wtedy wejść na dany YouTube i dlatego to się nie pokazuje. Dobra, w takim bądź razie mamy to. Dziękujemy oczywiście Crypto Crew jeszcze raz i pewnie się pojawi w piątek, bo coś czuję, się zaczyna dziać tutaj na rynku krypto. Jeszcze Ethereum by się przydało tutaj, bo X R P mamy z poprzedniego odcinka. Życzę wam wspaniałego dnia, no i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.